Mam wrażenie, że jednak dotknęliśmy bardzo ważnej sprawy i fajnie, że te rekolekcje o odpowiedzi powstały, bo, bo ch, y, chyba temat dotyczy ogromnej rzeszy ludzi, którzy próbują i zmagają się z tym sakramentem, bo on jest bardzo wymagający, bardzo trudny. Ale można mówić, yy, Michale, godzinami. godzinami. Godzinami można mówić i, i, i może, nie skończyć jak się. praktykować. To nic z tego nie będzie, ale inna rzecz mi przychodzi do głowy. Chciałem Ci zadać pytanie, bo ja tu w większości tych kolekcji zadawałem pytania, a Ty udzielałeś mądrej odpowiedzi. Haha. <grymne> Czy istnieje spowiedź idealna? No to jest piękne pytanie. Ja myślę, że istnieje spowiedź idealna, tylko że trzeba sobie uzmysłowić, że w przypadku wiary i sakramentów najmniej chodzi o to, co nam się wydaje i najmniej chodzi o to, czego, co odczuwamy. Bardzo często nam się doświadczenie sakramentów myli z doświadczeniem emocjonalnym. Pięknie się wzruszyłem podczas komuś. Dobrze, ale wchodzisz tutaj już w takie bardzo głębokie rozważania. A ja chciałbym Ci tylko poprosić o to, żebyś powiedział, jak według Ciebie powinna wyglądać spowiedź idealna. Kiedy możemy mówić o takiej spowiedzi? Chciałem tylko powiedzieć, że spowiedź idealna to nie jest taka, kiedy doświadczyliśmy wewnętrznie jakichś pięknych emocji. Wcale tak nie musi być. Bywa, że spowiedź doprowadza do pięknych emocji, do wzruszenia, do uwolnienia, do, do takiej radości. pokoju, do radości, ale nie zawsze tak musi być. Natomiast spowiedź idealna to jest bardzo proste. Polega na tym, że skruszony grzesznik przychodzi do Pana Boga, mówi szczerze o swoich grzechach, sam przed sobą i przed Bogiem wyznaje, że postanawia poprawę i otrzymuje w związku z tym. Boże miłosierdzie, rozgrzeszenie. I na tym polega idealna odpowiedź, na no niczym więcej. To jest bardzo proste, ale jednocześnie bardzo wymagające, musi kosztować. Nie? Musi kosztować. To, to tak jak z pierścionkiem ze sklepu wszystko za 4 zł. on jest za 4 złote, nic nie kosztuje, ale on prawdopodobnie nie przetrwa tygodnia, tak? I nie wypada go dać kobiecie, którą się kocha. Natomiast jak się, pod, jak się spędzi rok w kamieniołomach, Zarobi się ogromną sumę pieniędzy idzie się do jubilera i kupuje diament, to on jest wieczny, on, on, on nigdy się nie zniszczy, on będzie trwał. No i od pierwszego odcinka do ostatniego jesteś tym romantykiem. No tak już mam, ktoś mi powiedział, no, że mam dużo moich <laughs> Słuchaj, ale wiesz co myślę, mówimy o, wielu, o, o spowiedzi dalnej, ale myślę też o wielu ludziach, którzy na to nas oglądają słuchają, a którzy na dzień dzisiejszy nie mogą otrzymać rozgrzeszenia. Mhm. Um, I myślę, że powinniśmy ich zachęcić do tego, żeby nie rezygnowali z Pana Boga. Żeby nie rezygnowali nawet z przyjścia do konfesjonału. Mówię, do księdza, proszę księdza, którego znają i któremu ufają. Tak, proszę księdza, wiem, że nie otrzymam rozgrzeszenia, mhm. ale chcę wypowiedzieć to, co mam na sumieniu. Proszę o błogosławieństwo. Mhm. Ja myślę, że takie akty, skruchy przed Panem Bogiem mają też gigantyczną wartość. Temat rzeka. Spowiedź święta. No taki temat do wyczerpania w momencie śmierci. Ruszyliśmy po prostu gigantyczny obszar. A nie mieliśmy zbyt wiele czasu. Ale udało nam się zrobić rzecz najważniejszą. To znaczy wyznać takie świadectwo, że nie możemy żyć bez spowiedzi i że spowiedź w naszym życiu. Jest doświadczeniem Bożego Miłosierdzia i takiego dotknięcia przytulenia przez Pana Boga. To jest najważniejsze, co mogliśmy powiedzieć. I pomimo, że czasem się lękamy i doświadczamy swoich słabości, nawet w brutalny sposób czy bolesny konsekwencji naszych grzechów, to jednak miłosierdzie odnosi triumf. Nie tylko to, ale jeszcze więcej. To znaczy, w życiu są wartościowe rzeczy, które, dużo, które wymagają dużego wysiłku. I tak, jest powiedział, ona wymaga wielkiego wysiłku, to jest coś bardzo trudnego, ale, ale kiedy ten wysiłek się, się dokona, to nagle się okazuje, że mam w ręku no, no skarb prawdziwy. Nie? Można by powiedzieć w czasie tych naszych rekolekcji, że tańcowały dwa Michałem. ale powiem coś innego. Spotkał się Góral z Romantykiem. A... Ty od samego początku po prostu tymi pięknymi porównaniami. Nie, bo... A ja troszkę tak na. Chłopski rozum. Chłopski rozum, chciałem powiedzieć, gurodźki. Yy, możesz mi powiedzieć, czy istnieje spowiedź idealna w takim razie? To jest bardzo proste. Spowiedź idealna istnieje i polega na tym, że skruszony grzesznik wyznaje wszystkie swoje winy i otrzymuje rozgrzeszenie. A co jeśli go nie otrzyma? No tak, to jest wielki dramat i, i mówię to bardzo poważnie. Są ludzie, którzy nie mogą otrzymać rozgrzeszenia, bo są w sytuacji życiowej, która to uniemożliwia. I warto im powiedzieć taką, taką ważną rzecz. Po pierwsze, nie rezygnujcie z konfesjonału. Znajdźcie kapłana, którego któremu zaufacie. Któremu zaufacie. Przychodźcie do niego po błogosławieństwo, po, na poważną rozmowę. Chociaż rozgrzeszenie nie będzie możliwe, to będzie możliwe. Spotkanie z Panem Bogiem w tej, w tej, tej pięknej yy, rozmowie z kapłanem. I jestem przekonany, że taka praktyka doprowadzi tego człowieka kiedyś do rozgrzeszenia. Tak, bo, bo też trzeba sobie uświadomić bardzo ważną rzecz, że, że człowiek naprawdę nie musi grzeszyć. Że czasami nie wyobrażamy sobie życia bez grzeszenia. Wydaje nam się, że życie bez grzechu jest niemożliwe, ale to nie jest prawda. Każdy z nas może ze swojego grzechu wyjść. Pan Bóg daje drogi ewakuacyjne. Bo chce nas uratować. Nie tak? zawsze z dnia na dzień, ale. Czasami to trwa. Czasami Wiesz, trwa. Spowiedź idealna to jest taka spowiedź, która czasami nie przyniesie doświadczenia na poziomie emocji, która nie przyniesie przyjemności, radości, która nie sprawi, że nagle będę się Jegoś czuł wolny odczucia. i nie. Czasami wyjdę z tej spowiedzi jeszcze bardziej zgłębiony i przybity niż, niż wchodziłem do konfesjonału. Ale otrzymam to, co najważniejsze, czyli sakramentalne rozgrzeszenie, które daje mi pewność wiary, że Bóg zapomniał mi moje grzechy. Co może być I, by, I jeśli by się nam Pan Jezus objawił, i byśmy Go zapytali, jakie grzechy popełniliśmy, wyznaliśmy na ostatniej spowiedzi, to usłyszymy, że nie pamiętam. Nie pamiętam. No chyba nie ma piękniejszej nowiny dla takiego grzesznika jak ja. jak ja?